Rysowałem hobbystycznie. Jakieś stowarzyszenie to dostrzegło. Pierwsza wystawa, wernisaż, druga, trzecia. Potem zostałem poproszony o zilustrowanie bajek dla dzieci, które były wydawane w Stanach Zjednoczonych i w Chinach. Więc po prostu nie stawiałem sobie pewnych barier, nie powiedziałem, że ja tego nie zrobię albo że ja tego nie umiem. Po prostu to robiłem i jakby z tego to wszystko wynikało. Nie da się ukryć, że jestem hedonistą, więc te ładne rzeczy gdzieś tam naturalnie w moim życiu występują. I ten rysunek jakby jest naturalną częścią mojego życia. Więc pióro, tak, tusz, woda, kawa, którą też włączyłem swojego czasu w moje rysunki. Jakby są cały czas nieodłączną częścią mojego życia, którą staram się udoskonalać. Jeśli chodzi o moją pracę, jeśli chodzi o fryzjerstwo, nie wzięło się to z przypadku. Pamiętam, że jak kończyłem gimnazjum, nade mną wisiał wybór szkoły średniej. Większość moich nauczycieli myślała, że będę jednym z nich przy moim zamiłowaniu do języka polskiego, do historii, przy wynikach w nauce, przy tym, za co się brałem w życiu, przy moich pasjach. Wypadało, żebym był nauczycielem. Natomiast chciałem, żeby moja praca była pracą z ludźmi, żeby była pracą kreatywną i jeśli chodzi o rynek pracy, dość wcześnie rozumiałem, że praca jako nauczyciel Może i jest przyjemna, może i jest rozwojowa, ale na rynku pracy nie ma przyszłości. Więc stwierdziłem, że zostanę fryzjerem. Łączyłem to z dodatkową pasją moją, jaką jest psychologia. Stwierdziłem, że będę ludziom dawał szczęście na takiej zasadzie, że będę sprawiał, że będą piękni, będę z nimi rozmawiał i to, że buduję ich pewność siebie i czy randka, czy rozmowa o pracy się uda, sprawia mi przyjemność. To, że ci ludzie wychodzą zadowoleni, to, że w taki sposób wpływam na ich życie, spowodowało, że poszedłem właśnie w tę stronę. Moi nauczyciele na początku byli, delikatnie mówiąc, średnio zadowoleni z wybranej drogi życia, no bo jak można iść do szkoły zawodowej, średnio to wyglądało z moimi ambicjami w ich oczach. Natomiast myślę, że biorąc pod uwagę moje podejście do tematu i to, że połączyłem to z galerią sztuki, połączyłem to z miejscem, do którego ludzie pragną wracać, z miejscem, które ma historię bardzo wielu ludzi. To był bardzo dobry wybór. I tak 12 lat już prowadzę Black Cat Studio. I myślę, że będę prowadził dalej i tyle tylko, na ile mi pozwoli, czy zdrowie, czy system.
Może wiesz, słuchaj, a może wiesz co? Mogę, to pytają się mnie kobiety, które zwracają się do mnie mój panie, a ty do nich nie należysz. Uwielbiam chili. To co?
Zdrówko.
Bam.
Pyszne.
Jak zwykle.
Bo, panie barman, mało.
Jeszcze raz.
To nie pij. Nie pił. To ja mogę się teraz podelektować trochę?
Tak. Ja się delektuję w żołądeczku.
O.
Przy moim trybie życia i pracy, przy wyjazdach, no to pies jednak nie byłby odpowiedzialnym wyborem. Tak więc są kotki. Że chodzą właśnie też trochę swoimi drogami i nie są zwierzętami, które przychodzą, jak nam się podoba, tylko jak im się podoba, to mnie to bardzo odpowiada. Bardzo cenię sobie wolność i niezależność. Nie narysuję tyle, żeby zrobić dwie wystawy w październiku. U mnie jest tak, że pomalowałem przedpokój cały na czarno. Spotykałem się kiedyś z taką francuską i kiedyś wracam z pracy, patrzę, a tutaj na suficie mam namalowaną mapę nieba. I to malowałem mapę nieba z miejscu dokładnie i czasu, w którym się poznaliśmy i spotkaliśmy. Moje ulubione miejsce w Częstochowie to hałda na ulicy Zaciszańskiej, dzielnica Zacisze. Spędziłem tam z moim przyjacielem Danielem Bruzdą całą podstawówkę, całe gimnazjum, potem jeszcze wracaliśmy do tego miejsca i można powiedzieć, że to jest miejsce, które mam z pokolenia na pokolenie. Tam przychodziła moja mama, tam przychodził mój wujek. Pięknie widać stamtąd Częstochowę i przy okazji pytania, jakie było zadawane przy takim konkursie jak Twarze Przyszłości Częstochowy, na pytanie, jakie jest moje ulubione miejsce, no właśnie ta hałda.
Moja mama wczoraj powiedziała, że się martwi o ciebie, bo z takiego wymuskanego panicza, jak to powiedziała, teraz poszedłeś w mocny punk rock.
O! Przecież ona, jak zaczynaliśmy się spotykać 5 lat temu, to jak mówiłeś tylko, że ze mną się widzisz, to już się rosół gotowała.
Albo pomidorową, no.
No.
To było 6 lat temu.
A już 6, no.
Ja pierdzielę. Co za wyrok, 6 lat.
I zaczęło się od ćmy na klasie.
Z żadną dziewczyną nie wytrzymałem tyle.
Ja też.
A teraz na mieście mówią, że jesteśmy parą. Mhm.
No, na mieście mówią też dużo różnych innych dziwnych rzeczy. To, że jesteśmy parą, to jest najsłabsza patologia, nie, bo te kontrowersyjne, nazwijmy to, są lepsze. I w ogóle jestem dzieckiem plastyka spowodowało, że jak spojrzałem na ciebie, to miałem takie, dobra, dziwne, ale nie zrobiło na mnie żadnego wrażenia. Tylko pomyślałem sobie, kurwa, jaką ona ma stylówę. Potem się dowiedziałem, fryzjer. Jak fryzjer, to gej. Każdy fryzjer to gej. A propos warzyw, jedną dziewczynę... O dobra, nieważne, nie istotne.
Nie, nie, zostaw, zostaw temat.
To nie jest tak, że my się lubimy.
Wojtek!
Oglądaliście Czarny Kot, Biały Kot? Tych dwóch dziadków?
Gorzałka pali moją duszę.
Jesteśmy skazani na siebie.
U mnie zaczynało się wszystko przypadkiem. Czy to był teatr, ktoś mi zaproponował, czy bym nie zagrał, nie mając w ogóle doświadczenia. Stwierdziłem, że czemu nie. I tak zacząłem swoją przygodę z teatrem amatorską.
Jakże zazdroszczę pani tego innego świata, który pani sobie sama na mieszkanie wybrała. Ja muszę żyć tu, w tym przeklętym więzieniu.
A potem, jak już byłem z tym trochę skojarzony, dostawałem inne propozycje i z nich korzystałem w końcu. Z rekonstrukcją historyczną zderzyłem się przez przypadek, jak z większością rzeczy u mnie w życiu. Pamiętam, że pod koniec szkoły gimnazjalnej zafascynowany historią kupiłem pierwszą zbroję. Nie była ona do końca poprawna historycznie, natomiast na forum rekonstrukcji historycznych już została zauważona przez mnie podobnych i przez dziewczynę mojego brata młodszego, która stwierdziła, że podobni ludzie biegają gdzieś w zbrojach po jej dzielnicy i tak się poznałem z przyjaciółmi, którzy też to hobby podzielali. Wstąpiłem do grupy częstochowskiej. Nauczyłem się trochę więcej o historii, zmieniłem zbroję na bardziej poprawną historycznie. To był wtedy późny XV wiek, który rekonstruowałem i trafiłem później jakby po tym do grupy ogólnopolskiej. Zacząłem też sam organizować rekonstrukcję, grupa międzynarodowa jakby. Jako prekursor razem z Arkiem Przybyłokiem, moim bardzo dobrym przyjacielem, też zaczęliśmy uprawiać takie wyprawy z zabarwieniem historycznym po Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Robimy to od 12 lat i można powiedzieć, że jest to taka forma spędzania czasu, która daje mi poczucie wolności i bardzo miło, że zaraziłem nią innych ludzi, że jest to też forma promocji Jury Krakowsko-Częstochowskiej przez pryzmat historii.
Bardzo lubię te wyprawy, ponieważ ten las jurajski jest bardzo zróżnicowany. Do tego dochodzi element organizowania obozowiska, który bardzo lubię. A chyba najbardziej jednak lubię kawę wypitą rano z wody ugotowanej na ognisku. Sprawia mi to niesamowitą przyjemność i daje poczucie wolności, którą bardzo w swoim życiu cenię.
Konrad Chęciński, Willy Wonka Częstochowy, człowiek kultury, sztuki, świetny mówca, inicjator wielu bardzo ciekawych wydarzeń. Ja miałam okazję współpracować z nim na płaszczyźnie teatralnej. Wariat i Zakonnica to sztuka, którą już dawno, dawno sobie wymyślił, z tego co pamiętam. I moment realizacji był chyba dla niego dość istotny i ważny. Fajnie, że mogłam brać udział w tym i być częścią. Dobry czas, fajny. Ciach. <laughs> Konrad ma fajną zdolność jednoczenia sobie ludzi, stwarzania jakiejś takiej enklawy, która sprawia, że ludzie mogą w jakiś sposób wyrażać siebie, dać upust swojej ekspresji. To, co się w każdym kłębi, ma jakieś fajne ujście. Tak, pamiętam, że dla mnie moment grania w sztuce niezależnej, nie będąc aktorką, było fajnym i ciekawym doświadczeniem, bo byłam już tego bardzo spragniona i głodna i nadarzyła się taka okazja. Więc tak, Konrad jak najbardziej jest osobą, która pozwala odkryć w sobie też coś na pewno.
Konrada poznałem przeszło 10 lat temu, kiedy wspólnie uczestniczyliśmy w próbach spektaklu Bukareszt Calling dla Teatru Niezależnego Tlen. Od razu załapaliśmy wspólny język i zaczęliśmy spędzać czas też poza teatrem. Przeżyliśmy wiele szalonych wieczorów, dobrych imprez. Konrad od początku jawił mi się jako taki niebieski ptak, bardzo kolorowa postać, znany częstochowski bon vivant i sybaryta, który dosyć dużą wagę przykłada do całej estetyki spędzanego przez siebie czasu i do swojego emploi. Jako człowiek jest osobą ciepłą, wyrozumiałą i wiem, że też służy innym pomocą, można się do niego zawsze zgłosić. Jeżeli tylko coś trzeba, to nie odmówi pomocy. Cóż mogę więcej powiedzieć? No, artysta, fryzjer, filantrop, Konrad Chęciński.
Nie wszystko złoto, co nie pogryziesz, a z pustego i Salomon nie naleje. Rzygając sobą, obciążasz innych. Więc chodzę obrzygany od stóp Achillesa po głowy cukrowe. I jestem dla was. Kiedyś mój wychowawca wezwał moją mamę do szkoły na prywatne spotkanie, powiedzmy. Nie to, że byłem chuliganem, bo przez to była dość często wzywana, ale mojemu wychowawcy chodziło o to, że jak zaczął zdanie w ogóle z moją mamą, która w ogóle po tym zdaniu była strasznie ze mnie dumna, wychowawca ją wezwał i powiedział do niej: wie pani co, bo z Konradem jest problem. No, z Konradem był często problem, ale on później powiedział, że Konrad jest jakiś inny. I tutaj moja rola w tym byciu innym nie polega na tym, że ja będę się w tym momencie z tego wywyższał. Zadaję sobie pytanie właśnie, czy ja tu pasuję. Zdaję sobie sprawę z tego, że jestem inny, natomiast zawsze powtarzam i moim przyjaciołom jakby, czy saperowi na przykład, z którym spędzam większość mojego wolnego czasu. Można powiedzieć, że zjadłem z nim więcej posiłków niż z jakąkolwiek moją dziewczyną.
I ta wyjątkowość, staram się, żeby nie przekładała się na to, żebym uważał, że jestem lepszy od innych. To ma mnie stymulować do robienia ciągle czegoś konstruktywnego, ale nie ma sprawiać, że czuję się lepszy od innych. I jakby dla mnie taką zasadą bardzo ważną w życiu jest to, żeby zachować pokorę w tym, co robię.